Trzymam diabła pod łóżkiem, bo ten skurwiel nie chce stąd wyjść. Zakładam garnitur i muszkę, bo chciałbym stąd ze stylem wyjść. Wkładam se ręce pod bluzkę i patrzę, czy mam serca rytm. Obite mam skronie i serce mam puste. Ale to nie dziś. Mam pocięte ręce, czy czuję się dobrze, to pytanie zawsze towarzyszy mi. Ona by chciała wyjść ze mną na wódkę, a ja za to dawno pogrzebałem sny. Bo nie dali marzyć mi, odcięli od świata, bo nie dali kochać mi. Dlatego się sprawdza. Co dzień w niedzielę i w święta. Ty, misiu, nie będziesz następna, bo za to ja będę następny, który cię pokocha, potem straci zęby. Bo mam wylew żalu, niekoniecznie złości. Boję się ludzi w tramwaju, mam mdłości. Znam was na pamięć i wiem, kto nie pości. Wypierdalać kurwy, ja nie chcę litości.
Łzy w oczach, ból w sercu, a myśli się kręcą w kółko. Brak słów, lepsze czasy, a mi dalej jest tak smutno. Chciałbym ruszyć dalej, ale w nogach brak mi sił. Kwiat narcyzu jak zakwitnął, tak już dawno zgnił.
Umarłem w nadziei, że wszystko jest okej, chociaż takie nigdy nie było. Zmartwychwstałem rano i spojrzałem w okno. Znowu coś kogoś od środka zabiło. Czy czuję się sobą, czy jestem osobą, czy ja jestem zdrowy, czy w ogóle szczery. Weź wypierdalaj, zarobię, by oddać w numerze. Przeklinam, mam takie maniery. I znowu odpierdalam pogrzeb, bo muszę pochować ambicje. W tym miejscu, gdzie jestem, to czas na wyroczne, a nie na kręcenie cyfer. Uśmiecha się do mnie Lucyfer, z boku patrzy bazyliszek. Mam już takie jazdy przez chore koszmary, że prędzej umrę, zapalcie mi znicze. Trzymam diabła pod łóżkiem, bo ten skurwiel nie chce stąd wyjść. Zakładam garnitur i muszkę, bo chciałbym stąd ze stylem wyjść. Wkładam se ręce pod bluzkę i patrzę, czy mam serca rytm. Obite mam skronie i serce mam puste, ale to nie dziś.
Łzy w oczach, ból w sercu, a myśli się kręcą w kółko. Brak słów, lepsze czasy, a mi dalej jest tak smutno. Chciałbym ruszyć dalej, ale w nogach brak mi sił. Kwiat narcyzu jak zakwitnął, tak już dawno zgnił. Łzy w oczach, Ból w sercu, a myśli się kręcą w kółko. Brak słów, lepsze czasy, a mi dalej jest tak smutno. Chciałbym ruszyć dalej, ale w nogach brak mi sił. Kwiat narcyzu jak zakwitnął, tak już dawno zgnił.